Siema, jestem w takim parku, który się nazywa Thomas Hogan Reserve i tutaj co tydzień się odbywają e, treningi, nawet częściej niż co tydzień, nawet czasami dwa, trzy razy w tygodniu, treningi wspinania na linie i w ogóle to miejsce jest zajebiste, pokażę wam je. To jest Marcin. Marcin jest y, sprawcą tego całego zamieszania linowego.
Bardzo mi miło.
Marcin, powiedz, jak w ogóle do tego doszło, że co, co, co niedzielę, praktycznie co, co, jeżeli pogoda tylko na to pozwala, wspinacie się y, właśnie na linię.
Mamy to szczęście, że pogoda nam zawsze dopisuje. Nie pamiętam, kiedy musiałem odwołać z powodu deszczu. A co mnie spowodowało? No nasi przyjaciele Rosjanie. Lina należy do mojego kumpla Dmitrija, Rosjanina.
Aha.
trzydzieści lat temu rozpoczął to. Wiadomo, że wspinanie na linie to jest dobry trening dla sportowców, dla przede wszystkim zapaśników, jeżeli chodzi o chwyty. Tutaj nie ma, żeby się oszukać, żeby coś zrobić skrótem. Tu potrzeba jest siła, wytrzymałość, upór i dlatego kochamy to ćwiczenie.
Okej, jak długo to robisz?
Ja już to robię jakieś pięć lat.
pięć lat. A ile masz lat? Bo pięćdziesiąt, a wyglądasz mega dobrze jak na ten wiek.
pięćdziesiąt.
I myślę, że nie jedna osoba by ci zazdrościła y, sylwetki. Kto jest y, zaproszony do klubu wspinaczy?
Bardzo.
Czy zapraszacie wszystkich, czy leszczy też akceptujecie, jak ktoś jest...
No, jest jedna zasada, żeby dobrze, dobrze wspinać się na linię, osoba powinna wykonać dwadzieścia czystych podciągnięć na drążku, my to nazywamy chin-upy, pull-upy, nieważny grip, ale to jest istotne, żeby wejść, bo tyle około zajmuje wejście i zejście, a zejście czasami bywa trudniejsze niż wejście, bo musimy to wyhamować i delikatnie, ładnie zejść.
Mhm. Tak, tak, rzeczywiście. Ile osób tak średnio przychodzi na treningi?
My mamy małą grupę, bo robimy dosyć szybko, robimy dwadzieścia lin w ciągu godziny, także nasza grupa liczy od siedmiu, siedem osób. A w południe razem z Dimitrijem to jest ich około dwudziestu, tylko to jest bardziej taka relaksująca grupa. Każdy sobie wspina się tyle razy, ile chce, bez żadnej presji.
Mhm.
My to robimy szybciej, w połączeniu z dodatkowymi ćwiczeniami pompki albo dipy. Ja nie wiem, jak się dipy mówi.
Okej. Okay. Dipy, no, nie, nie, nie mówi się inaczej.
No.
I w, musimy jeszcze po każdym wspięciu na linę przebiec y, tam po schodach na samą górę, tak?
To w, to w niedzielę sobie tak robimy, trochę poprawiamy cardio, tak. Normalny nasz trening w poniedziałek nie obejmuje bieganie po schodach, a tylko linę i dipy.
Mhm. Mhm. Dobrze. Czy kobiety, y, Polki też są zaproszone, czy nie?
Oczywiście.
Oczywiście, jak najbardziej. Każde kobiety.
Okej. Każde kobiety, bo zauważyłem, że jest nas trzech Polaków co najmniej, znaczy ja czasami jestem, Krzysiek i, i ty Marcin, a czasami przychodzą dziewczyny, ale nigdy jeszcze nie widziałem naszych rodaczek. Dlatego jak oglądacie, to, to jesteście zaproszone, tylko oczywiście przyjmujemy takie y, silne, dziarskie.
To zapraszamy. Wytrenujemy, damy radę.
Hi, how are you?
Były drążki, było lepiej, bo mógłbyś się rozciągnąć i tak dalej.
Mhm. Okej. Okej. Okej.
Słabość recording documentary.
Będzie, będzie dobry vlog z tego, siema.
Cześć. Hey, hey Rachel, Merry Christmas.
Po każdym wspinaniu robimy bieg do góry po schodach. Także przebiegniemy się teraz. Jak tu pierwszy raz byłem, to mówię, to wygląda jak w jakimś Wietnamie. Liany, palmy, skały, schodki jakieś dziwne. No ale dobry trening tu jest zawsze. A się przestraszyłem. Pobiegałeś, cieknie z ciebie?
Tak, tak, już cardio zrobione.
Teraz cały...
Treningi są w każdą niedzielę o godzinie dziesiątej. Przyjmujemy tylko fizoli, leszczy tutaj nie chcemy, prawda, Krzysztof?
Dokładnie.
E, Także wpadajcie do Sydney, wpadajcie na linę, wpadajcie do nas na trening i jeszcze wam wrzucę kilka ujęć tu na sam koniec. Dajcie suba, dajcie lajka, pozdrówki, cześć!
Siema.
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. You cashed in on my promises.
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.
Now I've
Climbing, you wanna go climb.